Czołem kurwie. Dzisiaj bardzo krótko, właściwie to jest tylko tak naprawdę wstęp do tego, co chcę stworzyć e, za jakiś czas, a mianowicie wstęp do recenzji e, Xenoblade Chronicles e, Remastero, lekko remastero, lekko już remake edition bym nazwał, tak? Um, Okej. Mam za sobą jakieś dziesięć godzin gry i, i, i parę ludzi znajomych powiedziało, że jest ciekawych pierwszego wrażenia moim z, z tym tytułem, tak? Ehm, więc Xenoblade jako gra już jest trzeci raz wydana tak naprawdę. E, pierwszy raz na Wii w roku dwa tysiące dziesiątym, drugi raz na trzy D S-a, którego akurat nie miałem okazji się zapoznać w roku dwa tysiące piętnastym i teraz w zremasterowano, zremakeowanej wersji w dwa tysiące dwudziestym. Em, to jest nadal zajebista gra, od razu mówię, tak? To jest nadal wykurw z dupy diabła i fakt, że e, zremakeowali grafikę, bo nie da się już tego nazwać remasterem, jeżeli chodzi o stricte grafikę, e, nie musieli dodawać zbyt wiele, a żeby ta fabuła, te postacie i historia e, tego świata złożonego z dwóch wielkich tytanów, którzy zastygli w odwiecznym boju, nadal sprawiała mi masę satysfakcji, tak? E, przez te dziesięć godzin e, z, z tą edycją e, naprawdę gdzieś tam poczułem się znów jak w dwa tysiące dziesiątym roku. E, no i bardzo mi się to podoba. Specjalnie dla Was e, gdzieś tam sobie e, zacząłem niby nową grę przed chwilą, e, żebyście zobaczyli mniej więcej, e, jak to wygląda. I teraz dla fanów, którzy gdzieś tam e, sobie grali e, w to w roku dwa tysiące dziesiątym, musicie wiedzieć, że to już jest, jeżeli chodzi o wizualia, zupełnie coś innego, tak? Jest to już era gdzieś tam pomiędzy PlayStation trzy a PlayStation cztery. Owszem, to no nijak się ma do na przykład wcześniej omawianego przeze mnie remake'ów Final Fantasy siedem. Natomiast, no kurwa, jest to naprawdę już y, dobrze zrobiony graficznie y, remake, jeżeli chodzi o, o, to, o, o, o ten dział, gdyż no, graficznie jest to teraz już bardzo podobne do Xenoblade Chronicles dwa, wydanego trzy, niecałe trzy lata temu na Switchu, którym no, każdy, myślę, że posiadacz tego sprzętu się już yy, nagrał i stwierdził, że to jest jeden z najlepszych R P G ów tej, tej generacji. No, Xenoblade Chronicles Wii jest po prostu grą delikatnie lepszą fabularnie, bo to fabuła naprawdę tutaj rozpierdala. No, nie licząc końcówki, której gdzie dwójka wygrała. Dobra, co wstępnie wiem, co zmieniono przed recenzją. Jak mówiłem, recenzja powstanie gdzieś tam w momencie, kiedy ja skończę ten, ten tytuł przepastny, więc pewnie za dwa, trzy tygodnie. E, zmieniono poza oprawą graficzną, delikatnie, kosmetycznie zmienił się system walki i, i, i zmienił się na plus, jest bardziej dynamiczny.
Efekty jego są nadal wow i nadal właśnie walka oraz fabuła tą, tą grą tak naprawdę daje nam takie pozytywne pierdolnięcie w tym tytule i na tym trzeba się skupić jak najbardziej. Co dodali nowego, co już wyczytałem z sieci, co już przeczytałem też sobie przeglądając menu gry. Dodali epilog, czyli po zakończeniu wątku głównego dodali podobno między piętnaście a dwadzieścia godzin epilogu nowej zawartości totalnie skupionych na dwóch głównych bohaterach. Dokładna jego recenzję zobaczycie właśnie później. Natomiast na ten moment powiem tylko tyle, że no myślę, że po raz pierwszy jest to tak naprawdę jedyna forma gry, którą, którą gdzieś tam mogą nowi się zainteresować, bo myślę, że edycja z Wii już mogłaby być dla nich niegrywalna ze względu właśnie na po pierwsze chujowe sterowanie, umówmy się, Wiloty Nunchuk no, u mnie w parze nigdy nie szły, oraz tym, że no, ta grafika jebie już trampkiem dosyć mocno w, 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 w Wii. Natomiast tutaj no, czuć, czuć, że to jest dobrze zrobione. Natomiast co mi się nie podoba i faktycznie nie jestem onanizatorem graficznym, tak uważam, że troszeczkę spierdolona rozdzielczość, co jest widoczne, tak? W, w, i, i nie znam się na tych coś tam, coś tam P, natomiast jest to po, poniżej tego H D i to czuć, wszystko jest rozmyte czasami i jak się więcej dzieje na ekranie, no czuć, że kurwa coś nie poszło nie tak. I to jest naprawdę jedyny zgrzyt na ten moment, który mogę powiedzieć o grze. Tak to kurwa, no, dostaliśmy Xenoblade jako sama marka. To jest nadal jedna z najlepszych serii gier J R P G w historii dla mnie już teraz, tak? Bo nie ukrywam, że wersja Xenoblade'a na Wii, wersja Xenoblade Chronicles X na Wii U i Xenoblade Chronicles dwa na Switcha to są właściwie trylogia chyba w tej chwili moich ulubionych J R P G-ów od momentu, jak Squaresoft nie spierdolił w marki Final Fantasy i trochę nie podjebał Dragon Questa. No Dragon Quest teraz jest troszeczkę już innym torem idzie, bo jednak, jednak poszedł w dobre tory przy jedenastce, może jakiś materiał o jedenastce też przygotuję, bo jestem świeżo po jej zakończeniu. Na ten moment właściwie, momentem wstępu powiem, że no warto wydać te dwieście dwadzieścia złotych na, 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 na ten remastero remake, bo ja nie potrafię tego nazwać remasterem. Za dużo tu jest na remastera, za mało na remake. To jest takim w rozkroku stoi, tak? To jest coś pomiędzy. I, i, i to coś pomiędzy no, sprawia, że ja się jaram i będę się jarał, jak skończę grę, zrobię jakiś przypadny materiał parodziesięciominutowy nad tym, co jest zrobione dobrze, albo coś się spierdoliło jeszcze w międzyczasie, no jeszcze nic nie odkryłem, tak? Na ten moment poza lekkimi dropami animacji nic się nie dzieje, do konsoli mi nie wypierdala z gry, więc żadnych glitchy, żadnych problemów nie widzę. No ale to jest dziesięć godzin, natomiast Xenoblade z Wii trwa w okolicach osiemdziesięciu, no plus minus dziesięć do dwudziestu tego epilogu, no to myślę, że za sto dwadzieścia godzin opowiem Wam tak naprawdę więcej na tej grze. Na ten moment naraż paranerdy i to jest wszystko, co mam dzisiaj do powiedzenia i kurwa wracam grać.